Witam Was serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Wiosna. Mamy to wreszcie. To jest moja najbardziej ulubiona pora roku. No chyba dlatego, że ja jestem majowa. Urodziłam się w maju i bardzo kocham tą porę roku. Najbardziej, najbardziej. Chociaż każda, przyznaję, ma jakiś urok, to na pewno. Każda pora roku jest niepowtarzalna i piękna, ale ja szczególnie właśnie uwielbiam wiosnę, bo to wszystko budzi się do życia. Jest po prostu jakaś taka nadzieja na to, co nam przyniesie. Nadzieja na lepsze. Chciałam odpowiedzieć na ten konkurs, który ogłosiłam ku pochwale właśnie wiosny, na przywitanie wiosny. No i dziękuję Wam za odzew, za ładne teksty, wiersz. Także dwa wiersze w sumie. Także no na pewno to było bardzo miłe z Waszej strony i piękne teksty i wiersze.
I cóż, ogłoszenie wyniku. A więc pierwsze miejsce ex aequo Janeczka i Gosia B. z Łodzi. Drugie miejsce ex aequo Jan Mus i Teśka. Trzecie miejsce ex aequo Teresa Paruzel i Anna Rosół. W komisji jednoosobowej, także mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, ale tak jakoś poczułam. No i cóż, zrobię łyka herbatki i przejdę do nagrody, którą Wam właśnie obiecałam. Nagrodą będzie przeczytanie wiersza czy tekstu na filmie. Janeczka. Coraz częściej wracam pamięcią do lat 60., kiedy to jako nastolatka urodzona na wsi lubiłam szukać wiosny. Blisko naszego gospodarstwa były łąki, takie pełne wiosennej wody, niemeliorowane. Kiedy puszczały lody, słoneczko świeciło jasno, wszystko budziło się do życia. Na Kazimierza 4 marca wracały czajki. Pod wieczór kochałam wyjść na łąki i posłuchać i delektować się śpiewem ptaków. Pierwsze czajki, dzikie kaczki, potem dołączył skowronek i rechot godowy żab, śpiewy ptaków niezapomniane. Zakwitały kaczeńce i inne łąkowe rośliny, tataraki i rysy wodne, cudowne wschody i zachody słońca, pełne głosów przyrody. Wiosną powietrze miało inny zapach. Potem przyszli robotnicy, pokopali, położyli dreny i skończyła się ta piękna opowieść. A szkoda, bo zabolało. Gosia z Łodzi. Gosia B. z Łodzi. Wiosno, czy utknęłaś wraz z bocianami gdzieś między Nilem a Bosforem? Wiosno, czy kiedy już przyjdziesz, zapewnisz nam słońce, deszcz i pogodę ducha? Wiosno, czy z kolejnym dniem budzącej się przyrody rozbudzisz w nas pasję, entuzjazm i miłość? Wiosno, więc przybądź, uskrzydlaj, inspiruj, wzniecaj, prowokuj, zachwycaj i uszczęśliwiaj. To było pierwsze miejsce ex aequo Janeczka i Gosia B. z Łodzi. Dziękuję Wam pięknie za te Wasze teksty i wiersz. No, były naprawdę pierwszej klasy. Bardzo, bardzo piękne.
Jan Mus. To będzie mniej o wiośnie, a więcej o świecie, którego nie ma. Na Józefa zawsze były już bociany. Niedaleko od rodzinnego domu było gniazdo i słychać było przy otwartym oknie ich krzątaninę, potem klekot. Przy każdym prawie domostwie krzaki jaśminów, róży i bzów. Jak było pięknie i pachnąco. Dziś wszechobecne tuje, kamyki i rozciągnięte czarne płachty, żeby trawa nie rosła. Na brzegach rzeki, która wiła się przez całą wieś, kaczeńce, tatarak, żółte kosaćce. Wyżej na pastwisku już wczesną wiosną krowy, konie, gęsi. Dziś konia nie uświadczysz, gęsi na fermach, krowy na łańcuchach. Szło się do lasu na przebiśniegi, potem na konwalie, w parku całe połacie fiołków, łąki pełne różnorodnych kwiatów i ziół, zboża pełne chabrów. Dziś kukurydza, na łąkach jeden gatunek trawy. Wiem, wiem, postęp cywilizacyjny. Biegło się na pole posłuchać skowronka, a wieczorem w przydrożnych krzakach słowika. To se ne vrati. Teśka. Mała kaczuszka cyraneczką zwana, wiosny jest zwiastunem obok bociana. Gnieździ się na bagnach, skrzydła rozpościera, owady skorupiaki tonami pożera. Jej piękna szata czarno-brązowa, nie jakaś pstrokata czy kolorowa, jest ozdobiona lusterkiem zielonym, a w drugiej połowie już granatowym. Podróże lubi światowa istota, najbardziej jednak kocha nasze polskie błota. Teśka, Jan Mus i Teśka, ex aequo drugie miejsce. Dziękuję Wam pięknie za Wasze teksty, za tekst i za wiersz. Trzecie miejsce ex aequo Teresa Paruzel i Anna Rosół. Tu chciałabym od razu Tereskę przeprosić, ponieważ musiałam okroić jej tekst, albowiem zawierał urywki z dwóch piosenek, no a tutaj po prostu obowiązują prawa autorskie i mogą mi ten film po prostu zablokować. Także przepraszam bardzo, ale no po prostu tylko zostawiam ten tekst własny, który też jest bardzo uroczy i bardzo miły. Tak więc Teresa Paruzel, Wiosna. Wspominając o wiośnie, niosąc wspomnienia minionych lat, wspominamy swoje młode lata, kiedy jako dzieci odkrywaliśmy urok wiosny, zachwycaliśmy się kwitnącymi drzewami i kwiatami oraz śpiewem ptaków. Wtedy to przyroda tętniła życiem i te wspomnienia pozostały w pamięci. Chociaż teraz wiosna też ma swój urok, który nas cieszy. I właśnie na wiosnę czujemy się tak, jakby ubyło nam lat. Pięknie.
Anna Rosu. Weszłam do parku, zauważyłam jej zielone ślady. Usiadłam na pobliskiej ławeczce, a ona otuliła mnie swoim zielonym płaszczem nadziei, odrodzenia. Dziękuję, wiosno, że jesteś. Piękny, piękny tekst, wiersz właściwie w zasadzie. To było trzecie miejsce. Teresa Paruzel, ex aequo i Anna Rosu. Dziękuję Wam pięknie za te wszystkie cudowne teksty. Także dziękuję Wam pięknie, że stworzyliście takie wspaniałe teksty, wiersze, wasze dzieła. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem waszego talentu. Już tak jak mówiłam, zauważyłam w poprzednim filmie, jak ogłosiłam właśnie ten konkurs, że aż się prosiło ogłosić właśnie taki konkurs, bo jesteście naprawdę uzdolnieni. Takie piękne komentarze piszecie, że aż się prosiło, żeby coś z tym zrobić. Także dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za to, że wzięliście udział, że poświęciliście swój czas i dla nas wszystkich napisaliście takie piękne słowa o wiośnie. Także bardzo, bardzo Wam za to serdecznie dziękuję. No i cóż, i to byłoby tyle na temat wiosny. Teraz czekamy na dalszy ciąg, na piękne kwiaty, rośliny, które będą cieszyć nasze oczy. Dziękuję Wam pięknie, że zajrzeliście, że wysłuchaliście. Na razie. Do widzenia. Trzymajcie się ciepło. Papa. Dzisiaj będzie szybkie danie. Makaron pełnoziarnisty pastani, brązowy, ze szpinakiem, z serkiem grani, jogurtem. Dodam czosnku. Będzie to bardzo szybkie i smaczne danie. Lubię takie właśnie szybkie dania, a które zawierają po prostu to, co potrzebne dla organizmu. No, szpinak bardzo, bardzo jest wskazany, ma dużo żelaza. Ja teraz na wiosnę dostarczam swojemu organizmowi jak najwięcej. Szpinak podsmażam na maśle. No, za chwileczkę dodam jeszcze trochę i dodam jogurt i serek grani. Doprawię czosnkiem. Ząbek czosnku tutaj wcisnęłam już.
No i szpinak jest gotowy. Podsmażyłam na masełku, dodałam jogurtu typu greckiego, serek grani, no i naprawdę dodałam soli czosnkowej, oczywiście ząbek czosnku wcisnęłam i sporo pieprzu. Jest bardzo smaczna baza do makaronu brązowego, pełnoziarnistego. Za chwileczkę woda na makaron mi się zacznie gotować i ugotuję makaron i obiad będę miała przygotowany. Naprawdę smaczny, wartościowy. I tutaj właśnie zamiast tego serka grani można dodać ser typu feta, no w ogóle według swoich upodobań. Można śmietany dodać, no ja dałam taką wersję, zrobiłam nieco lżejszą. No ale bardzo, bardzo smaczny ten szpinak jest, no już nie muszę mówić, że jest bardzo zdrowy. No i smaczne danie gotowe. Za chwileczkę wymieszam ten szpinak z makaronem i będę zajadać. No smaczny, smaczny jest ten zestaw.